Śpiewała dla Państwa Julia. Zapraszamy Anię Dąbrowską. Ania reprezentuje Szkołę Podstawową w Wesołej. Przygotowała piosenkę zatytułowaną Bratek Gagatek. Opiekunem Ani jest pani Monika Sobkiewicz. Przed Państwem Anna Dąbrowska.
To mój brat mały sprawny, nie za duży, nie za mały, choć wydaje się wspaniały, to łobuzem jest bez miary. Ciągle biega, biega płata, mówię wam, takiego brata nie życzyłabym nikomu, wszak to burza w każdym domu. To mój brat znów zaczyna, śmieje się rodzina, mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Zbił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki, wszystko dla kawału, ja dostanę szału. Jeśli taka wola wasza, oddam wam mojego brata. Z chęcią jeszcze wam płacę, z nim niestety tylko tracę. Wypił moją kolę całą i powiedział, że go ssałą. Ciągle tylko mi dokucza, taka to rogata dusza. To mój brat znów zaczyna, śmieje się rodzina, mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Zbił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki, wszystko dla kawału, ja dostanę szału. To mój brat znów zaczyna, śmieje się rodzina, mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Zbił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki, wszystko dla kawału, ja dostanę szału. To mój brat znów zaczyna, śmieje się rodzina, mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Bił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki, wszystko dla kawału, ja dostanę szału. To mój brat znów zaczyna, śmieje się rodzina, mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Zbił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki, wszystko dla kawału, ja dostanę szału.